No, wjechaliśmy do Radomia, województwo mazowieckie. Wcześniej żeśmy przejechali przez rodzinne strony. Kurwa, jakieś objazdy piszą, żeby hecy jakiej nie było. Subskrypcji tyle przybędzie, że hej!
O!
U was, u mnie.
No w końcu trzeba nagrywać, to będą suby, co nie? Chyba się nie zmieniły.
Najpierw to trzeba się załatwić.
A, no tak.
Ja to bym, ja to tradycyjnie kurczaczki, te nuggetsy.
A ty wiesz, że na co podnieść na to? Ale czekaj, no zaraz zobaczymy, no co taniej wyjdzie.
Powiedz, tak.
Ja żarty jestem.
I co, po, opowiedz co jadłeś smacznego.
Frytki, jakieś, co tam znalazłem?
Nie, właśnie.
No i nie znam się na tych żarciach McDonaldowych, bo to jednak niezdrowe żarcie, więc jakieś takie, nie wiem jak to się nazywa, no jakieś hamburgery, cheeseburgery, nie znam się na jakieś coś tam.
No.
A, a ten o, za tą tym kamerką nie chciał mi dać kurczaczka.
To jedziemy dalej.
A co ja fornal jestem, że masz mi nie dawać, to kurde.
Następnym razem będzie.
Zobaczymy, zobaczymy.
Co? No dobra. Siadaj.
Zjadamy i jedzemy.
Tym razem, tym razem nie ty kierowca.
Co?
Tym razem nie ty kierowca. No, że wiesz, inny kierowca.
Dobra, dobra, jak się zmęczy, to chyba się zmienimy, nie?
No.
To bardzo możliwe. A to raczej z tej.
No.
No z Legnicy może być.
Może i tak. Ale będzie akcja. Taką gabaryną się przejechać. Zawsze to tylko osiemdziesiątką.
No.
Dobra. Ja zjem.
Ja zjem.
No ten tu umie, ale jak tamten trzaśnie, to...
Jak pierdolnie to spadnie. O, ale cieplutko w samochodzie.
O.
Starał się, bo tak to...
Uuu. Ale ciepło w, w, w tym samochodzie.
Dobra, i, no i, ale się nie...
Taki korek, zobacz. O ja pier...
Nie wracamy tędy na pewno.
Kawałek województwa wielkopolskiego.
Tak, województwo.
Wstyd, wstyd Wielkopolska, wy macie takie dziury.
No.
U nas na Lubelszczyźnie są takie ładne drogi. Mało jest takich krzywych. Nawet w Mazowieckim połowa dróg też jest taka dziurowata, ale tu to tragedia.
No i dotarliśmy na koniec świata.
Koniec świata, ale powiem co. Poszedłem do lasu, to bynajmniej plusy są takie, że jagody jeszcze znalazłem, pojadłem. I chyba ze trzy podgrzybki znalazłem, tylko że no niestety no nie będę brał, bo przecież kurczę nie, nie dotrwają, zanim je by przywiózł z powrotem do Lublina po trzech dniach.
Dawid, Dawid, a za- zauważył to nawet po zasięgu.
A ktoś właśnie do mnie dzwonił, więc...
Dzwonił ktoś?
No do mnie. No to ogólnie jesteśmy już na docelowym miejscu, ale... Yy, ale... Jest już ciemno, a Przemo, Przemo jak było docelowo, że będziemy do ciebie bardziej z rana nagrywać.
Za dnia, kurwa, ale no niestety, no...
Za dnia, no. Trochę nam się zeszło.
No zeszło się niestety, ale no... Złośliwość rzeczy martwych, jak to się mówi.
No.
I pip.
No, o, świeć, no. To jest na sześćdziesiąt F P S ów jakby co, tysiąc osiemdziesiąt p Full H D.
No ale jest y, stabilizacja?
Tak, tak, bo to jest maksymalne, bo później...
Ty, Dawid, no to dawaj może na łeb nałożymy, żeby przetestować.
Ale to trzeba śrubką tamto przykręcić tak.
A, no, no.
Dlatego ja jestem w hotelu, co nie?
Ale to i tak i tak, o właśnie.
Weź świeć.
Jeszcze to.
Dlatego trzeba ogólnie latarkę, żeby zobaczyć. Nie no, widać, że jest stabilizacja i to bardzo. Patrz.
Widzisz?
Ja pier, papier. O kurwa. Ty. Kosmetycznie, czy tam nie ma jakiejś gołej pani, co wychodzi z tego?
O. Małpa Janusz.
Kurwa.
To jest dwuosobowy pokój.
Co?
To jest dwuosobowy.
To są, ten, można rozdzielić.
No to kurwa, no to ja chyba tu śpię, no.
No tak.
Kurwa, nie.
<laughs>
Ale to nie, to przecież się rozkłada, spokojnie.
No tak.
A, to będę miał telewizor dla siebie.
Dobra. Czekaj, ja to, no to ja wezmę.
Bo, bo, trzeba, bo trzeba ogarnąć yy, na jak ustawić kamerkę. O patrz, bo tu można regulować chyba.
Ty, bo tu trzeba się z, ten, zarejestrować.
Dobra. I teraz tak. Sprawdzam. Nie no, chyba jest tak w miarę jak oko widzi. W sensie no... W miarę prosto.
O, czekaj, spróbuję włączyć do kamerki.
Coś tam jest.
No.
O k***a, gasić, gasić światło. Gaście, gaście światła. Człowieku, przecież to wszystko widać.
No to jesteśmy już po y, nagrywkach, bo jak mogliście się domyśleć, gdzieś jechaliśmy po naszych poprzednich relacjach. I teraz jest godzina która? Czwarta?
Czwarta.
No, jest, spędziliśmy naprawdę dużo czasu.
Rano.
Tutaj y, oczywiście tak, duża obsuwa, ale na szczęście się udało.
Dużo obsuwa.
Zobaczycie za jakiś czas film. No trochę będzie, będziecie musieli, musieli czekać, ale no doczekacie się na pewno, więc widzimy się na pewno jutro. No. Proszę pokazać Przemku, gdzie jesteśmy. Może niektórzy rozpoznają to miejsce, a jest to miejsce z pierwszych odcinków Świat według Kiepskich.
Tak.
Chyba tam pierwszych sto około. Ćwiartki trzy przez cztery, no.
No.
Tylko ciekawe, które to było okno, bo już nie pamiętam za bardzo, ale to gdzieś tam chyba było, nie?
No. No.